Witam się z Wami o poranku. Próbuję się odprężyć na cały dzień, no bo wiem, że jednak tutaj, pomimo tego, że jest weekend, no to będę musiała troszeczkę tak sobie posiedzieć nad takimi rzeczami, nad którymi nie chciałabym siedzieć w weekend, a jednak muszę, tym bardziej jutro jest niedziela, więc nie będzie mi się tym bardziej chciało tego robić w niedzielę. No i ogólnie muszę ponadrabiać sporo rzeczy, tak? Muszę ponadrabiać troszeczkę do mojej firmy, na TikToka, na inne media społecznościowe, podpisywać ludziom. No bardziej na takiej <laughs> zasadzie, takie, no powiedzmy codzienne, bardziej laptopowe obowiązki. Też zbliża się koniec miesiąca. No a dla tych, co mają własne firmy, no to zawsze wiadomo, że koniec miesiąca i ogólnie dla osób, które gdzieś tam pracują dla różnych firm, koniec miesiąca zawsze jest takim etapem, wszystko trzeba domknąć, wyrobić się z terminami, także no, tak trzeba już. Że pomimo tego, że jest listopad, to jest tak piękna pogoda. Powiem Wam, że strasznie mam ochotę wyjść gdzieś popracować dzisiaj poza domem, no ale jako że mam te spotkania, no to nie wiem, czy by mi się to opłacało, czy by mi to wyszło. Więc no najlepiej, żebym poszła teraz, no ale teraz to muszę siebie <laughs> też ogarnąć, żeby gdziekolwiek wyjść, także no nic. Ale bardzo bym chciała, więc może dzisiaj się skuszę, żeby sobie pójść do jakiejś kawiarni, restauracji nad morzem i po prostu tak usiąść w środku, no bo jednak jest chłodno, jest listopad, i właśnie się popatrzeć troszeczkę na morze. No dzisiaj zabieram Was w taki dzień razem ze mną, wspólny, spokojny, także wszystkiego dobrego, jeżeli tutaj ktoś to ogląda w ogóle. Jejku, zobaczcie, jakie ładne światło. <laughs> I została mi w ogóle ostatnia godzina moich zajęć. Do tego też nagrałam jednego TikToka, coś tam sobie zmontowałam, już go wrzuciłam. Także teraz muszę go wrzucić na Instagrama i ogólnie fajnie, także już powoli kończę tutaj moją pracę na dzisiaj. Ale jedna rzecz taka, której mega żałuję, to że w sumie nigdzie nie wyszłam teraz, bo miałam po prostu zajęcia, tak? Musiałam się zająć swoją pracą, a już powoli zachodzi słońce, więc <laughs> niestety jak będę wychodzić, to pewnie będzie już ciemno. Chociaż no mam nadzieję, że może jeszcze coś tam się uda zahaczyć troszeczkę tego słoneczka. No ale co, ja zaraz siadam na kolejną godzinkę i co? I potem coś porobię. Pewnie gdzieś pojadę sobie do jakichś sklepów na shopping albo coś. Ogólnie ja w ogóle dzisiaj chcę pojechać do galerii, bo mi się podoba jeden zegarek i niedługo jest Black Friday i no przez to, że właśnie gdzieś tak chciałabym sobie pogratulować za ostatnie osiągnięcia, to stwierdziłam, że chciałabym sobie kupić zegarek.
Jeden mi się podoba, niestety nie ma w Kruku złotych tych zegarków, bo sobie już sprawdzałam, ale chciałabym po prostu przymierzyć wizualnie, czy on mi się podoba. Bo wiecie, ja mam praktycznie wszystko złote, także no nie wyobrażam sobie nosić srebra. Ale jeżeli na wielkość będzie dobry, to zawsze mogę sobie zamówić z jakiejś innej strony po prostu i będę miała ładny zegarek, taki mój wymarzony, także we will see. I tak jak mówiłam, koniec pracy równa się zachodzące słońce, a zachód słońca jak zwykle piękny. Mam wrażenie, że moja kuchnia staje się poniekąd już takim iconic miejscem, że po prostu non-stop jak coś nagrywam, to jestem w kuchni, ale ja ogólnie lubię być w kuchni. Teraz sobie muszę zrobić obiad i ogólnie mam ramen, także muszę sobie przyrządzić wszystko tutaj do zrobienia, bo już ogólnie cały wywar i tak dalej mam zrobiony. Robiłam to na podstawie jakiegoś przepisu z Instagrama, także mam nadzieję, że tu wyjdzie. Także idę sobie odgrzać. Też kupiłam takie nudle do ramenu z Lidla. Pewnie one nie są jakieś ekstra, ale sobie je zrobię i wezmę je po prostu wrzucę do ile tu ich jest? Trzy. No dobra, to wrzucę tak z pół tego. Trzy. Tu. Potem jeszcze muszę sobie jajko do tego dogotować, dać trochę szczypiorku i wiecie, i tak udekorować. Do ramenu też dodaję mleczko kokosowe, bo to jest taki inny ramen. W sensie nie wiem, czy to jest ramen, ale on jest taki, no po prostu bardziej egzotyczny, mam wrażenie, niż taki standardowy.
How is it infectious? What might be the consequences?
Ojej, zobaczcie teraz, jak jest pięknie. Śliczny zachód słońca. Ja mam właśnie tutaj w tym mieszkaniu mega ładne zachody słońca zawsze. Bardzo, bardzo mi się podobają. Czy jest to smaczne? Jest. Czy jest to ramen? Absolutnie. Jeszcze mi to wyszło jakieś takie gęste. <laughs> No ale nic, człowiek uczy się na błędach i nie wiem, czy mam ochotę to dalej jeść. Jest pikantne dosyć, ale myślę, że ja to po prostu, nie wiem, dodam do tego wody trochę, trochę sosu sojowego, żeby to się tak, wiecie, rozwodniło.
No nie jest to najlepsze jedzenie, jakie jadłam w życiu. Jest okej, ale nie jest fenomenalne. To nie jest mój przepis. W ogóle na stronie Massimo Dutti mają zawsze fajne kurtki zimowe. Ja ogólnie nie lubię chodzić w kurtkach, dlatego nigdy mnie to jakoś nie interesowało. Zawsze chodzę w płaszczach. Natomiast podoba mi się ta kurtka i ta kurtka. Ja jestem już w takim wieku, że ja chyba dorastam i po prostu mam potrzebę taką, żeby się ciepło ubierać. Ta podoba mi się ze względu na pikowania, a ta chyba wygląda po prostu trochę ładniej, ale no zobaczymy. Ogólnie na modelce one wyglądają bardzo podobnie. Chociaż może te pikowania nie będą się ładnie układać. Who knows? Więc zamówię sobie może w sumie dwie te kurtki, bo pewnie są niedostępne w sklepach, znając życie. Chociaż ta mogłaby być lepsza na zimę, taka bardziej basic. I w ogóle ona tutaj ma jeszcze takie brązowe elementy. Bardzo jest ładna. No jestem w szoku, dostępna jest, ale nie jadę do tej galerii, bo jest za daleko i mi się dzisiaj nie chce do niej jechać, więc to najwyżej innym razem. Może w poniedziałek bym się wybrała w sumie, bo chciałam pojechać do innej dzisiaj. Oh my god. W ogóle jeszcze mi się jedna rzecz w Massimo podoba i to są takie kozaki, botki. Zaraz też Wam pokażę, ale zobaczmy, czy one by były dostępne w sklepie w sumie. Byłoby fajnie, gdyby były dostępne. <gasps> Są! Bo mój zegarek, i to jeszcze nie ten, który bym chciała, jest tylko w innej galerii, a Massimo nie jest w tej galerii. Ale tak czy inaczej mój chłopak chciał pojechać do jednego miejsca w centrum, więc jeżeli pojedziemy... Ja nie chciałam jechać, ale teraz chcę. <laughs> Zakupy! To byśmy pojechali tylko po ten zegarek i byśmy... A kurczę, nie opłaca się tak jeździć ciągle. Bardzo nie chce mi się wychodzić. Jest jakieś minus 2 stopnie dzisiaj. I po prostu to jest masakra. A jak sobie założę tą taką opaskę, to wyglądam strasznie dziwnie, ale... Przyszliśmy w ogóle na kebaba, co jest w ogóle tak śmieszne, tak zabawne, bo no nie jemy w takich miejscach za bardzo. Zegarek już udało mi się obczaić i wiem, jaki bym chciała kupić, więc muszę go sobie zamówić teraz albo kupić w Warszawie stacjonarnie. No i jedziemy zaraz do Massimo. Wzięłam swoje słodycze, wzięłam cukierki i wzięłam kinderki.
Czekolada. Cukier.
I co robi Kamil?
Okej, mamy.
No wiedziałam, że będą cukierki.
A więc jednak wygrały cukierki.
A ja już po całym dniu, więc teraz robię skincare, body care, no i potem idę spać i będę kończyć już tego vloga, także buziaki.